Cześć kochani, witajcie w kolejnym Kammel Czanel. Niedawno zdarzyło mi się kilka razy występować przed dużymi grupami studentów i uczniów. Okazało się, że tematem, który non-stop się powtarza, jest po pierwsze pasja jako taka, czyli jak ją znaleźć, i po drugie, jak wykorzystać pasję w zarabianiu pieniędzy i rozwoju swojej zawodowej kariery. No to usiedliśmy z Karolem i zaczęliśmy się zastanawiać. I doszliśmy do wniosku, że to musi być ten podwójny temat następnego odcinka Kammel Czanel. Witajcie w Kammel Czanel, chodźcie. Karol niedawno przyniósł artykuł z jakiejś amerykańskiej prasy i dość przerażony powiedział mi, że na 100 tylko 13 Amerykanów lubi swoją pracę i realizuje się tam w swojej pasji. Reszta tej roboty albo nienawidzi, albo słabo ją znosi. Problem polega na tym, że w Polsce te statystyki mogą wyglądać bardzo podobnie. Karol, zgadza się?
Oczywiście, że się zgadza.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
O właśnie. No to dzisiaj właśnie będzie o tym. Po pierwsze, jak szukać pasji? Punkt numer 1. Musisz zastanowić się, co cię kręci, człowieku. No ale jeżeli słuchając tego, co mówię, mówisz, nic mnie nie kręci, nic mnie nie interesuje, to trzeba zakasać rękawy i brać dupę w trok, przepraszam za wyrażenie, i tej pasji poszukać. Szczególnie jak się ma 13, 14, 15, 16 czy 17 lat. Wtedy jest na to czas. Trzeba po prostu wziąć się za sprawdzanie. To mnie interesuje, a to mnie nie interesuje. To jest fajne, a to nie fajne. Ja ci tego nie podpowiem. Sam musisz sprawdzić, sorry. Sprawa numer 2, dokładnie pytanie. Karol?
No jeśli nie musiałbyś zarabiać żadnych pieniędzy, to co chciałbyś w życiu robić?
Właśnie, odpowiedz sobie na to pytanie. Nie masz problemów finansowych, nie musisz się o nic troszczyć. Po prostu popuszczasz wodze fantazji i myślisz sobie, co to by mogło być. Jeżeli nie chcesz być królem Julianem albo nic nie robiącym szejkiem arabskim, no to naprawdę możesz tam znaleźć całkiem niezłą wskazówkę a propos swojej pasji. Jak już znajdziesz tę swoją pasję, choćby to były klasery i znaczki, albo ewentualnie montaż filmów na YouTubie, albo jeszcze jakieś inne rzeczy. Czy jesteś w stanie wyobrazić sobie, że siedzisz po parę godzin dziennie, po kilka godzin dziennie i inwestujesz czas tylko i wyłącznie w to? Jeśli ta myśl cię nie przeraża, a nawet nakręca, to jesteś już naprawdę blisko. Co dalej?
To zapytaj.
Temat numer 3, Karol.
Jeśli miałbyś poświęcić na swoje hobby minimum 30 godzin tygodniowo, to co by to było?
No właśnie. Byłbyś gotów zajmować się na przykład oglądaniem filmów o piwie albo kręceniem filmów o piwie?
Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Jeżeli to oglądasz, to prawdopodobnie jesteś nowym widzem, a więc trafiłeś na ten kanał, dlatego że interesujesz się piwem.
Albo na przykład byłbyś lub byłabyś gotowa przyjść do domu i zacząć gotować mimo wielkiego zmęczenia po pracy. Później fotografować to jedzenie i pisać na ten temat bloga? Jeśli tak, to warto pomyśleć, czy właśnie nie tam chowa się pasja.
No i ostatnia, przynajmniej na teraz, czwarta sprawa. Karol.
Wizualizacja level up. Jeśli miałbyś sobie wyobrazić swoją pracę marzeń, jaka by to była praca?
No właśnie. Po pierwsze, czy obsadzisz się w głównej roli w tej wymarzonej pracy? I po drugie, czy w ogóle masz taki pomysł? Bo to jest najważniejsze. Do tego ćwiczenia trzeba podejść bardzo serio. Mianowicie wyłączyć wszelkie ograniczenia. No, nie znam języka, a mieszkam w złym miejscu, a nie byłoby mnie stać. Nie, zero ograniczeń.
Nothing. Zero. Zilch.
Wymyśl sobie najbardziej pojechane zajęcie, które cię ekscytuje i sprawdź, czy w ogóle w swojej wyobraźni jesteś w stanie się tam zobaczyć. Jako ten ktoś, kto ma wszystko to, o czym wydaje się, że marzysz. Jeśli tak, to tam też chowa się przynajmniej mała wskazówka, gdzie szukać pasji. Okej, moi drodzy, to skoro już wiemy, jak szukać pasji, proponuję, zajmijmy się teraz tym, jak tę pasję przekuć w pracę, jak zarabiać na niej pieniądze. Wiecie, co jest w tym fajne? Wszystko można osadzić na jednym prostym matematycznym równaniu. I teraz uwaga. Punkt pierwszy. Znaj swoje talenty. O tym właśnie rozmawialiśmy. Dodaj do tego pomysł, jak te talenty pokazać. A następnie jeszcze dorzuć pomysł na to, komu je pokazać. Czyli kim jest twoja grupa odbiorców, która z tych talentów miałaby skorzystać. Jeśli poskładacie to wszystko razem, to być może sukces nawet jest gwarantowany. Jeśli zastanawiacie się, czy to, co Wam powiedziałem, jest stuprocentową receptą na sukces, od razu mówię nie. Nie zjadłem wszystkich rozumów, nie znam wszystkich przypadków rozwoju pasji i przekucia jej w karierę, ale wiem, jak to zrobiłem ja i bazując na moim własnym doświadczeniu, jestem przekonany, że moglibyście przynajmniej sprawdzić ten trop.
Tak? A ty od zawsze wiedziałeś, że ty chcesz pracować w telewizji?
No oczywiście, że nie. Najpierw chciałem być mistrzem świata w narciarstwie alpejskim. Trenowałem zjazdy. Później postanowiłem, że wyjadę do Niemiec i rok po zakończeniu szkoły wróciłem stamtąd, bo tam miałem być albo architektem wnętrz, albo ogrodnikiem i jedno i drugie nie wyszło. Więc zacząłem po powrocie studiować germanistykę. Było bardzo fajnie, wiedziałem, że w perspektywie mam bycie nauczycielem i tam kiedyś na korytarzu spotkałem na uczelni kolegę, który prowadził program w radiu. I powiedział do mnie: Tomek, bądź tym, który zapowiada programy, a ja dzięki temu będę mógł robić swoją własną audycję. Radio? Ja? Wow. No dobra, wchodzę. Do odważnych świat należy. Spróbujemy. Mogło skończyć się dokładnie tak samo jak z ogrodnictwem. Ale jak mnie zassało, to już nie puściło. Pasja. Najwyraźniej ją znalazłem.
No dobra, a skąd wiedziałeś, że radio to twoja pasja i przyszły zawód?
To bardzo proste. Kiedy ludzie chodzili na imprezy, kiedy wyjeżdżali na wakacje, ja przez 12 miesięcy w roku potrafiłem spędzać w radio 18 godzin na dobę. I zawsze mi było mało. Szefowie nas czasem wyganiali, bo było nas kilku takich amatorów, żebyśmy już w końcu poszli do domu, a my w tym radiu mogliśmy po prostu mieszkać. Żyliśmy radiem, żyliśmy tym, co robi konkurencja, zajmowaliśmy się tym, jak rozwija się cały ten biznes. Nic innego nas nie obchodziło i przy tym nikt nas do tego nie zmuszał. Napęd był gdzieś tu i gdzieś tu.
No dobra, no to czemu telewizja, skoro radio było takie super?
W pewnym momencie, pracując w radiu, poczułem, że doszedłem do ściany. I wszystko, co tam robię, chociaż fantastyczne, zaczyna się powtarzać. I poczułem, że muszę przebić tę ścianę, żeby pójść trochę dalej. Ale nie bardzo wiedziałem jak. I wtedy stało się coś dziwnego. Poszedłem na obiad do mamy. Telewizor był włączony, a w nim pojawił się on.
Tomku, zupełnym przypadkiem mam jeden materiał i chciałbym ci go pokazać.
Dzisiaj rozmawiamy o sporcie, ale nie o tym wielkim, uprawianym wyczynowo, ale o tym uprawianym przez nas indywidualnie. Chciałbym, aby był to początek debaty, która w przyszłości przyniesie wymierne efekty.
No, i tak to wyglądało.
Dlaczego?
Telewizor stał mniej więcej tu, ja stałem tu, tam był stół, mama szykowała obiad. Popatrzyłem na chłopaka i myślę sobie, przecież on to robi dokładnie tak samo, jak ja mógłbym to robić. I wtedy pamiętam te fizyczne odczucia, które mi towarzyszyły, że coś tam w głowie się przestawia i że to jest pomysł na życie. No i najwyraźniej tak mi się to gdzieś tam zaszczepiło, że mnie do tej Warszawy wygnało i spróbowałem. I patrząc na rozwój mojej kariery, najwyraźniej był to dobry pomysł. Także Krzysztof Ibisz,
Powiedz mi, jak mam żyć.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
pozdrawiam Cię, bo to również Twoja sprawka. Opowiadam Wam to z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że czasami pasja znajduje Ciebie, a nie Ty ją. W związku z tym trzeba być na nią otwarty, jej szukać, próbować różnych rzeczy. A po drugie, nie ma reguły, że musi się zjawić, kiedy człowiek jest nastoletni. Może przyjść trochę później. Najważniejsze, żeby A. jej szukać, B. być na nią otwartym. W związku z tym nic, tylko wierzyć w siebie, trenować, występować i gadać. No i oczywiście dzięki za wszystkie suby. To naprawdę miłe. No to teraz już naprawdę. I za 2 tygodnie kolejny odcinek Kammel Czanel. <laughs>